Cześć, witam Was na tym kanale o nazwie Miłosz Mimi. Zapraszam Was do oglądania tej playlisty z Węgier. Dobra, właśnie wstałem. Jest piąta. Nie wiem, kiedy będziemy. Na razie mnie to nie obchodzi, bo jestem głodny. No, ale dalej jestem w Polsce. Idziemy do Czech i musimy kupić winiety. O, widocznie już jesteśmy w Czechach. Tata mi powiedział. No to jesteśmy już w Czechach i jedziemy kupić winiety. No to tak. Dojechałem na kemping i pokazuję lodówkę. Ma bardzo, bardzo, bardzo taktyczne i mądre roz- zastosowanie. Lodówka na kluczyki. Hmm, chyba tu ktoś wywa- wyważył komuś. Chciał się do piwa dostać.
Nie zamykaj, otwórz jeszcze.
Test niby ostrej papryki, przynajmniej tak mówi tata. Nie no, nie jest ostra. Dobra, słodka.